Panie, przywiezie pan jeszcze jego?
Ja pojadę tutaj, ale później.
No to tu, może do tego.
A może tutaj jeszcze mogę go tu wsadzić, ale tu nie mam środek.
Środek. Środek.
Dawaj, Artem, siadaj! Ja będę się trzymał.
Ja mogę tak tu? To pomału niech pan jedzie.
Dobra, Sylwia, pan wie, no przecież kurna ziemniaków nie wiezie.
Adrian, trzymaj się. Trzymaj się dobrze. Jacek, rób się. Łukasz, trzymaj się. Nie, tu niech będzie. Trzymajcie się. Kurwa, nie zdążyłam zrobić.
Ile płaciłaś?
Ja nie wiem, ile to się płaci.
A trzeba zapłacić?
Ja nie wiem, co się płaci.
A trzeba zapłacić?
Nie wiem.